Witajcie, z tej strony D J Kolekson i razem z moim przyjacielem.
Oskaro.
Chcieliśmy was zaprosić na naszą serię Minecraft na modach. Oczywiście jesteśmy początkujący...
Buddy disconnected from your channel.
Eee, Oskar? Oskar?
Buddy joined your channel.
No, kontynuuj.
Os Oskar, Oskar jest nobem i nie potrafi.
Nie, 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 bo jak siedzę już jakiś czas na E T S-ie, to mi się później opóźnia.
No, nie wiem, o co chodzi, jesteśmy, tak jak mówiłem, jesteśmy początkujący, więc przez pierwsze odcinki będziemy witać się jak downy, bo nie potrafimy. Przez pół godziny walczyliśmy, żeby się przywitać choć. <laughs> Tak więc...
Jest połowa dnia. Także, tak żeśmy to przedłużali, że jest połowa dnia.
Dobra, ee...
Czy chyba czwartego.
Nie bądź taki mądry, daj mi jedzenie. <laughs> Przynajmniej jakieś jabłko. No. Byliśmy w lesie już. No więc ee...
Dobra, chodźcie.
na serwerze są wgrane mody. Jakie?
Mody będą mieli, będziecie mieli w opisie tam... No, wszystkie.
Ogólnie pierwszy raz gramy na modach.
Nie jest ich dużo, ale...
Znaczy dla nas to jest dużo, dla niektórych dużo to jest dwadzieścia modów. Mamy, nie wiem, garstkę. Dwa takie duże mody i takie pośrednie. Możliwe, możliwe, że jeszcze wgramy dodatkowe.
Ale to później.
No, na razie, <laughs> po pierwsze, pierwszy raz gramy na modach, więc chcemy je zobaczyć na własne oczy. Dobra, ostatnio.
Ale miałem zrąbaną muzykę opie w Minecrafcie. Opie taki... Jakby z takiej gry F P S opie takie kosmos, kosmosowej, takie... Tak jakby opie sta-, takimi stateczkami latał.
Czekaj, ale mam muzykę wyłączoną. Czekaj, czekaj, ja też chcę to usłyszeć.
Właśnie wyłączyłem.
Pierwszym takim widocznym modem jest animacja postaci, jak widać. Jest fajna. Bieganie, skakanie.
Ale patrzcie na mojego ryja. Patrzcie na mojego ryja, jak ładnie właśnie mojego skin.
No i zmienił, zmieniło to ryj Oskara, bo jest naprawdę brzydki. Nie powiem.
Eee. E, czemu bijesz moje drewno?
Nie powiem. No, spierdalaj. Nie lubię go.
No i prawidłowo.
Dobra, chodź poszukajmy jakiegoś miejsca.
W tym odcinku jakieś, jakieś podstawowe rzeczy będziemy zbierać, nie wiem.
Więc nuda.
dwadzieścia minut wystarczy? D J, czy ile będziemy nagrywać?
dwadzieścia minut. No najwyżej zaraz to spauzuję i jak znajdziemy fajne miejsce, to będziemy lecieć dalej, bo ścinanie drzewa jest nudne.
Osa.
Czy możemy coś powie- popowiadać?
Jest osa. Możemy poopowiadać.
Czyli popowiadać coś.
Nazywam się Marcin i mam dwadzieścia lat.
A ja... A ja, jakbyście może jeszcze się nie skapnęli, mam na imię Oskar.
To naprawdę było ciężkie odkryć, że nazywasz się Oskar. W razie czego, jakbyście słyszeli oddychanie w tle, to jestem ja, D J. Niestety mam zbyt wrażliwy mikrofon. A i tak, żeby kurde było mnie słychać, normalnie musiałem sobie dokupić kartę dźwiękową, bo ta zintegrowana z moją płytą główną była zepsuta.
Sorry.
Osa, ogarnij się. O, bambus! Osa, twój przyjaciel.
Zbieraj bambus. <laughs> Zbieraj bambus.
Zbieraj bambus. Dobra, więc chyba na razie spauzuję.
W ogóle...
Zaraz się widzimy, bo szkoda tylko tracić czas na odcinek. Więc wi- see ya soon! O! I lecimy do przodu.
I ja. No.
Okej, tak więc przyszła noc i teraz y, zebraliśmy odpowiednio dużo wełny, że no, gówno widać, ale zebraliśmy odpowiednio dużo wełny, by zrobić łóżka, tak.
A tak wi- gówno widać.
I osa rób łóżka. O, osa zrobił tylko kilof na początku.
O.
Dawaj. Musimy iść dalej. Miam, miam, miam.
Czekaj, bo...
Ogólnie też już tak w międzyczasie zaprosimy was na nasz serwer multiplayer Corp surv kropka cok kropka hostmc kropka p l.
To.
To będzie w opisie jeszcze, w razie czego. Zbieraj łóżko.
I teraz jak, jak ten D J będzie mówił, to będzie takie pokazane ładnie chyba. Umiesz takie coś zrobić.
O, sorry. No. Czy umiesz coś takiego zrobić?
No.
Osa jest jak miły, jak zwykle. Jakbym był jakimś dzieckiem z Downem. No ale dobra. <coughs> Idziemy dalej. Idziemy, w sumie daleko nie zaszliśmy. Idziemy prosto w stronę słońca.
Czekaj, być, a tu jesteś.
Zjem surowe mięsko.
Znowu się tak głowę obkręcił wokół własnej osi.
No, jestem hardcorem. Dobra, lecimy. Szukamy jakiegoś fajnego miejsca. Ej, ja myślałem, żeby ten domek wybudować... Eee, może jakoś przy plaży?
Taki bardziej wodny, co nie? Pamiętasz, kiedyś nasza pierwsza seria to była, jak żeśmy wybudowali miasto na wodzie?
No, to było fajne. Jeszcze innych ludzi zapraszaliśmy wtedy. <laughs>
O. To było, to było przez Hamachi jeszcze? Chyba tak, co nie?
No, to z Hamachi. Dawno temu. Gdy jeszcze byliśmy młodzi. W sumie Oskar, ty wciąż jesteś młody.
Jeszcze.
Jak Oskar był młodszy, a ja jeszcze nie chodziłem do pracy, to wtedy jeszcze też kręciliśmy własną serię Minecrafta.
O.
Tylko bez modów.
Nie straszne. No.
Minecrafta. I
Zbiku był.
powiem tak, dupa.
Tyle, tyle z tego wyszło, że... Tyle, że pokręcili, ale...
Ale fajnie się bawiliśmy.
<coughs> Sorry. Jednak jeszcze się nie wyleczyłem do końca.
Ej. Yy, lol. Miałem mięso, znaczy miałem dwa miąska, zjadłem jedno.
To.
I po chwili mi drugie zniknęło i tak jakby też, też je zjadł. Tak, grzyby wziąłem. Idziemy dalej. O, koko, koko, koko. Dobra. Jeden wystarczy, żeby stworzyć potęgę.
Chcecie się iść przez ten?
Dżungla.
Eee, przez... O.
Zbyt łatwo się zgubię. Chodź tak brzegiem będziemy iść.
A ja tu będę zbierał te jakieś takie rzeczy.
Takim głównym modem, jaki mamy, jest Aether oraz Twilight Forest.
No tam będziemy się trochę później wybierać, jak już jakieś takie diaksy nazbieramy, jakieś set, sety i tak, sety i tak dalej, no to wtedy się będziemy tam
Kierować.
<coughs> ten zabierać.
Kierować. No. Póki co to... To co, to co w każdym Minecrafcie trzeba zrobić. Zdobyć wungla.
Wungla. A na razie jeszcze nie mamy wungla.
Cocoa Beansy trzeba zdobyć. Nie wiem po co. O mucia. Nawalać mucie.
O, sorry.
Jak mogłeś mi to zrobić?
Ale żarcie trzeba zbierać.
Lol. Osa, czy ty, czy ty robisz kupę? <laughs> Osa próbował zgwałcić krowę. <laughs> Tak wyglądało, jakbyś, kurde, chciał ją dosiąść.
No ale...
<laughs> Gdzie jesteś, Osa?
To? Gwałcę krowy dalej.
Chodź, zostaw te krowy.
Trzeba jeszcze, jakieś może jeszcze mody gramy na lepsze, wiesz, takie potwory.
A, tak. Myślałem właśnie, żeby wgrać moda na mutanty na przykład. Będą na przykład mutant zombie, mutant szkielet. Będą bardzo potężne. Albo po prostu widziałem jakieś bossy, tak jakby, że są, są tak jakby świątynie każdego z tych bossów. Jakiś Lord Enderman, coś takiego, takie głupoty. O, pustynia.
No. Czekaj, bo zbieram węgiel.
Myślałem, że coś takiego wgrać. Tutaj też jest na górze.
Szukam, czy tu jeszcze coś jest, jakiś trochę węgla.
Mniam. Ale pięknie wyglądałem jedząc to mięsko, dobra. W sumie jak...
Najlepsze, jak może ci jeszcze głowa obrócić, co nie?
<laughs> Nie wiem, czy ja zobaczę, jak sam to robię, ale... Jakbyś ty jadł...
Tak, ja miałem. Tak.
No ja też widziałem, że jak jadłeś, to ci się obróciło.
Co to jest? A nie, dobra, jakiś, jakiś bug był po prostu, że ze światłem, wiesz?
Co znalazłeś? Mhm. Dobra, idziemy.
Myślałem, że opinię jakiś czarny klocek.
Jest pustynia ogólnie... O! Wioska. Ogólnie jest brzydko.
O.
O, idziemy grabić i plądrować.
Może tam się osiedlimy na początku? Jak już to rozbudowujemy.
W wiosce? Bitch please.
No? Albo niedaleko.
A po co ci ta wioska?
Ziemniaki są.
Ja bym to spalił, ale to nie jest z drewna. Niby można tam coś było okraść ich jakoś. Jakość ich okraść. Kurwa, nie mogę wyjść. Chamstwo. Ha.
Państwo w państwie.
Ha.
Hmm.
Ha. Ha.
A czy już będziemy mieli marchewki i te ziemniaki.
I ziemniory. dwanaście książek za szmaragd.
Trzeba teraz szukać.
Szmaragd za trzy chlebki. Ej. jedenaście usmażonych ryb za szmaragd.
O!
dwadzieścia jeden zboża.
Biblioteczki.
Dobra, zbieraj. Pusto. Grabimy.
Szukaj, czy jest spaw, czy jest kowal?
Jest kowal. Trzy szmaragdy za lederpanty. Ej, chodź tu, drugi kowal. Tak? Dobrze mówię? To jest kowal, tak? dziewiętnaście węgla za szmaragd.
A...
Proszę cię.
Nie, kowal mi chodzi o budynek, tam gdzie wiesz, gdzie była lawa i skrzynka.
Ale nie wiem, to jest... A nie wiem, w sumie. Czyli w takim razie to jest sklep tylko. No dobra, nie ma kuźni. Oszukałem was wszystkich i samego siebie przy okazji. Mam coś do żarcia?
Dobra, jeszcze po...
Ziemniaki. Będę jadł ziemnioki.
Ale nieugotowane.
Nieugotowane ziemnioki. I będę miał gorączkę.
Dobra. Yy...
Dobra, idziemy dalej. O, widzę tam jakiś normalny biom.
Chodź tu, bo tu się las zaczyna.
Normalny biom.
No.
Tak. Wyglądamy jak downy latające. Kurde, muszę tego swojego skina jakoś zmienić, bo wyglądam jak jakaś panda z tyłu. Ale to wszystko da się zrobić. Dawaj, osa, co ty tam? O, widzieliście?
Że mnie zalagowało na chwilę.
Jak mu się głowa kręciła? <laughs> Lol, W T F.
To by się nie kręci.
No nie, ja jestem normalny. Dobra, chodź.
Dobra, chodź, trzeba będzie w końcu gdzieś coś zacząć budować.
No, jakieś fajne góry powinniśmy znaleźć. Góry są zawsze fajnym biomem do budowy. No to może na chwilę przerwę i będziemy szukać dalej.
O.
Słońce powoli zachodzi, ale to chyba nie będzie problem zbytnio. Idziemy szukać fajnego miejsca i z wami widzimy się za chwilę. O, wygląda, jakbym bąka puszczał. W sumie dalej tak wyglądam. Nie, jak down wygląda z tym ziemniakiem. Dobra, mniejsza. <laughs> Widzimy się za chwilę. Witajcie ponownie. Postanowiliśmy zaryzykować i wypłynąć na ocean, poszukując jakiejś głupiej wyspy. Tam jak widać jest ta smażlina, na której byliśmy. A tutaj ziemia obiecana, na którą płyniemy. Nareszcie jakiś normalny biom.
Żeśmy wypłynęli na oceany. Takie głębokie i takie szerokie, że ja...
Ty, spójrz, patrz, co jest pod nami.
O!
Ciekawe, nie? Później to zbadamy.
No. Potem możemy to zbadać.
Dobra. Są i kurczaki, bardzo się cieszę. Otwieramy K F C bossa. Co, co się gapisz na kurczaki?
O!
A nie zabiję go. Zostaw. <laughs> Niech jajko dadzą.
Nie ma. Chodź na to morze, na ten morze pagórek.
Ty... Już mi się podoba. Gdzie? O, ten?
No.
<coughs> Przepraszam. Ty, powiem ci, że nawet
Nie wiem, możemy się wkopać w albo na nim coś wybudować.
polecam budować na nim. Ty, ale... Ty, ale fajne miejsce. Zobacz, zobacz, zobacz.
Ty, a tu jest jeszcze.
Ty, powiem ci, że fajne. Ty, u, ty, za dużo używamy słowa ty. <laughs> Ty, ale fajne. <laughs>
A to już jest lepsze niż to wcześniejsze.
Już o wiele bardziej się to podoba. Dobra, ja wejdę na ten, tutaj ten pagórek.
Taka gówniana mapa nam się wygenerowała, że pozdro. No możemy tutaj zacząć.
W sumie nie wiem. Ja bym polecał na, na tej polanie.
Fajne jeziorko, możemy jakoś... Możemy jakoś powiększyć to potem jeziorko, coś to wybudować, jakąś, nie wiem, taki jakby port, A K port, to nie?
A kaport na małe jeziorko.
Możemy jakąś...
Dobra, chodź na ten pagórek, co wcześniej byliśmy. Mi się podoba on. Ja tam chcę.
Mi się tu bardziej podoba.
No ja chcę tam.
Patrz, kto idzie.
O. Dibel. Kubelwagen. Chodź na ten pagórek. Co ci się w nim nie podoba?
Idę.
Co?
Czekaj, czekaj. A, Creeper nie chciał iść za mną.
Dobra, to trzeba mieć pomysł na jakiś dom. Osa, budujemy super luksusową rezydencję.
A my myśli...
<laughs> Nie no, zaczniemy od, od domu z dirta zaczniemy.
O Boże. A gdzie ty jesteś?
Tu, tu, ej, z tobą.
Okej.
Zaczniemy od domu z dirta.
Nie, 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 nie.
Dom z dirta, ten, ten, ten dom z dirta. Przestań.
Może tak. Teraz przyspieszymy. I ja pójdę trochę pozbierać drewna, to to jakoś wyrównasz.
No. Dobra.
I zacznę.
Tak więc już skończyliśmy nasz mały, prowizoryczny dom, bez okien, jakby to był psychiatryk. Mam nadzieję, że... Ty, osa, to jest pokój bez klamek w sumie. Nie zrobiliśmy nawet drzwi. No dobra, osa lubi takie klimaty. Nie będę narzekał. Tam wrzucę ci węgla. Ty, smażymy ziemniaki? Smaży ziemniaki. Czaisz to? Zobacz. Ty, ściągnijmy jakiegoś... Oto frajer.
Dobra, już nie, już nie może.
Beka. No a to co, idziemy spać? A nie, bo są potwory. Wypierdalaj. O kurwa, ile ich tu idzie. Daj mi miecz. Albo dwa, dwa coble.
O, muszę... Nie mam. Masz.
Dzięki. On mi kazał bić drewno.
Oż ty, jaki, jaki wariat! Jaki wariat!
Nie, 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 nie! <laughs> Odejdź, nie bij mnie! Prawie mnie zabiłeś, ośle.
Kładź się.
<laughs>
Kładź się.
Lol. Nie wierzę w to. Wypierdol.
Co?
Ty downie. Dobra.
<laughs> Wcisnąłeś się przed, przed celownik.
Bek. Akurat... <laughs> Akurat beka się położyłem. O, dzięki, w sumie już nie jestem głodny.
Ty, patrz co mam. Ta, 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 ta.
O, szacun na dzielni.
<laughs> Szacun! Cio? Ta, ja stąd idę.
Chodź, chodź, chodź tu, kozaku. No dawaj, gdzie jesteś? Chodź tu.
Ale budujemy dalej?
To chyba będzie na razie w naszym pierwszym odcinku. No co, ty chcesz jeszcze? Osa, już dwadzieścia minut, a czy nie wiem w sumie. <laughs> Teraz już się pomieszało. Ej, on tu jest.
Nie, chyba nie.
On tu jest. On tu jest.
Chyba nie jeszcze dwadzieścia minut.
I dirta ma dla mnie, bo to Enderman. O, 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 fuck, chyba wkurwił się. E. Dobra, zamykam drzwi, bo się boję.
Dobra.
Tam, ta, tam. Znaczy w sumie możemy budować dalej, dobra. Dobra, Osa, co polecasz? Co polecasz? Co polecasz? Ja bym polecał wykopać dirta, a czy co ja gadam? Cubla.
Dobra, to ty kop kobla. Masz tu jeden kilof. A ja idę pozbierać drewna.
Dziękuję za twoją łaskę. Ten jak mi wrzucił. Dobra. To będzie przyspieszenie.
Game Mod. T N T.
CoK Armia, tworzymy własne party. Open, finish party, your party was successful, create, add member, available, Oscar. Request.
Co mam zrobić?
Manage. Naciśnij ekwipunek i social tam na dole masz. Social, aż nie wiem.
Party.
Nie wiem.
Join.
Party list.
Join.
Player list, sorry.
O, fajne.
Fajny, fajny options. Coin bar. Site, far, strong. Nie wiadomo, co to jest nazwa. Znaczy ja wiem w sumie. Party hat, shop, throw. Heavy, minimal. Heavy. Nie, heavy jest fajniejszy. Render heads. Może być w sumie. Party name. Nie potrzeba. Dobra. Pierwszy raz jestem.
Już się bić nie mogę.
No bo jesteśmy w party. Najwyżej jakbyśmy chcieli solo, to to wyjdziemy z party.
O, i jakie... Jak mnie już zaczyna drażnić ta muzyka z tego Aether.
Dlatego ja ją wyłączyłem.
Kurde, czekaj, ja też muszę znaleźć sposób, by wyłączyć tą muzykę z Aether. I wejdziemy teraz w Music Zero i tyle, koniec.
Dobra, chodź. Bo ja mam już dwa staki.
Zero polemizowania.
Może... Coś możemy dobudować do tego jakoś jakieś, to ogarnąć podłogę z kobla możemy zrobić.
To o, akurat wyrosło.
O, akurat drzewo wyrosło.
Akurat duże drzewo wyrosło. Tak więc póki co to jest eta... To jest eto nasze pierwszy dom. Póki co może nie wygląda jakiś...
A jeszcze owca tam siedzi.
O, owca faktycznie. Póki co to jest, jak widać, tylko i wyłącznie prototyp. Będzie rozwijane. Mam nadzieję, że będziecie z nami. Będziecie subskrybować, lajkować, komentować.
W ogóle to ma być na taki... Jak ktoś oglądał kiedyś Ironmana, to jest...
Inspi...
Będzie coś w tym stylu, jak on miał taką chałupę, ten Stark. Jak on miał nazwisko?
Stark. Dobrze mówisz.
Stark.
Będzie, inspirujemy się nim.
Dobra.
Nie mówimy, że <laughs> będzie takie same. Mam nadzieję, że będziecie z nami. Ty tam rośnie.
Subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę, w górę.
Tam jest, tam, tam jest bambus.
Wbijajcie na Facebooka.
No, link do naszego fanpage'u na Facebooku będzie podany w opisie. Oczywiście subskrypcję.
Na serwer też wbijajcie.
Za subskrypcję się też nie obrazimy. Na serwer wbijajcie. Będziecie mieli szansę z nami pogadać. Na serwerze jest również I P do T S a. Więc w razie czego wiecie, gdzie nas szukać.
Jest?
No, podałem. I tak pięć osób tylko <laughs> chodzi. W takim razie dziękuję wam za uwagę, że dotrwaliście do końca.
O.
Mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Dziękuję.